Dzisiaj jak zwykle hobbystycznie zaczynam budowę nowej kuchni kaflowej z takich przepięknych kafli z trzydziestego szóstego roku, z tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. No jest ich taka ilość, że, że spokojnie mi starczy. Piękne są po prostu. Wlazłem na dach, bo muszę kawałek komina dymowego znaleźć. A numer z siatkami to my już znamy. Ależ pięknie. Projekt kuchenki, projekt kuchenki właśnie się zrobił na podłodze. Będzie kuchenka z taką fikuśną wnęką na, na węglareczkę, malutką węglareczkę, a może trochę nawet przedłużę, tak żeby mi się z tyłu kanał dymowy zmieścił. Ale tutaj większy kłopot mamy z naszym kochanym kominem, bo tu jest kanał dymowy i nasz wspaniały hydraulik wsadził nam do środka plastikowe rury od wody.